Najprawdopodobniej jeszcze w styczniu mamy dowiedzieć się, kto zostanie selekcjonerem polskiej reprezentacji. Cały czas pojawiają się nowe nazwiska, a jednym z najciekawszych wyborów mógłby być Fernando Santos, który jeszcze niedawno prowadził na mundialu reprezentację Portugalii. Z Portugalią wygrał między innymi pamiętne dla nas Mistrzostwa Europy w dwa tysiące szesnastym roku i Ligę Narodów w dwa tysiące dziewiętnastym. Ponadto w Pucharze Konfederacji w dwa tysiące siedemnastym roku zajął trzecie miejsce. To nie jedyna reprezentacja, jaką prowadził, bo była to również Grecja, z którą udało mu się awansować na Mistrzostwa Świata w dwa tysiące czternastym roku, na których udało im się wyjść z grupy, odpadli dopiero w jednej ósmej finału, gdzie musieli uznać wyższość Kostaryki w rzutach karnych. Santos pracował z wieloma gwiazdami, więc nie miałby problemu dogadać się w szatni z naszymi piłkarzami. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o takim selekcjonerze w naszej reprezentacji. Ja już się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!